Dla aktywnych widzów do wygrania 8 sztuk AK-47 Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dziś jesteśmy na CSGO Skinsie, dawno nas tutaj nie było, przy okazji wyszedł po prostu nowy event, więc skorzystamy sobie z tego eventu i będziemy otwierać banana case'y, od których będziemy po prostu dążyć do tego, aby zrobić właśnie dzisiaj koskę. Mamy na to 220 zł, oczywiście dążymy klasycznie do samej skrzyneczki właśnie z kosą, która kosztuje 680 zł, nie wiem, czy dobrze mówię, mogę mówić źle, to za chwilę po prostu myślę, że się okaże. 672, no to niewiele się pomyliłem właśnie, więc otwieramy, tutaj zablokujemy sobie pierwszego skina, dobra, jest zablokowany nawet, więc super. I teraz po prostu otwieramy sobie, no nie, zobaczymy, jakie skiny polecą, może wypaść Karambit, Tiger Tooth, Kukiri Knife, więc jest tutaj troszeczkę ciekawej skinu, o dobra, 41 zł, super, dodatkowo dostajemy te bananki, które też również sobie zużyjemy. Więc to będzie taka, wiecie, dodatkowa możliwość w dzisiejszym odcinku. Czyli wiecie, zdobędziemy to, co zdobędziemy, plus jeszcze bananki, czyli bonusowy skinek się pojawi. Tak, no tutaj w ogóle zerknijcie sobie na wszystko, no jest są jeszcze rękawice w ogóle, ile kosztuje ta Kukiri. Od 1495 do 2021 zł. Karambit Tiger Tooth 5631. No więc są tutaj bardzo drogie skiny, no szczególnie właśnie koski. Reszta skinów się okaże, zobaczymy. No pierwszy skin naprawdę nas bardzo pozytywnie zaskoczył. Wiadomo, mógł być jakiś lepszy, ale ja totalnie nie narzekam, mi się podobał skin. O, dobra, na M4 przyleciało. Już myślałem, że nie wypadnie i to jest też jak najbardziej pozytywny skinek, których właśnie szukamy w tej skrzyni. Wiadomo, szukamy też tych najdroższych, ale takie skiny zawsze przyjemnie jest trafić. Tutaj kolejny, no i tutaj już jest niestety skinek, który leci na sprzedaż, ale bardzo dużo bananków poleciało, więc taki przynajmniej jeden pozytyw z tego był. Tutaj widzimy 58 banków, 12 zł, no i tutaj 12 zł również leci na sprzedaż. No wszystko powyżej 21 z nami zostaje. <clears throat> M4 chyba zawsze jest powyżej 21. 54, dobra, w fajnym stanie, 404 bananki. Ona jest od 21,71, czyli no zawsze z nami zostaje. Minimalnie, ale zostaje. Teraz trafiliśmy w ogóle to najlepsze możliwą, więc super. Na pewno ten skin pomoże nam w dzisiejszej walce właśnie o tą koskę. Teraz mamy MP7, która leci na sprzedaż właśnie, więc dobra, kolejna. Nie wiem, czy nie otwierać po dwie skrzyneczki, nie wiem, czy nie otwierać po dwie skrzyneczki. Uspik, czy on jest jakiś ciekawy? Będzie ciekawy dosyć, tak czy nie? Będzie tak... No dobra, 27, więc spoko jak najbardziej. On chyba może być jeszcze lepszy, tak jest, 97 nad może być, więc to 97 też w ogóle by było kozacko. Ale i tak jest dobrze. Tutaj mamy też teraz P250, raczej jakiś słabszy skin, czy nie? 2,81 zł, czyli jeden z najgorszych niestety w skrzynce dostępnych.
Teraz mamy Gloczka, Gloczek, Gloczek, gdzie jesteś? Tutaj jest, no to już wiadomo, że jest słaby niestety. Dobra, kolejno już jedny z ostatnich skrzyneczek lecą. Bardzo szybko to poszło, ale to ze względu
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od 1 do 5.
220, więc tutaj wiadomo, że te pieniądze dosyć szybko pójdą. Dobra, kałaszek na sam koniec. Dobrze, dobrze, on raczej jest spoko. On raczej jest spoko, tak mi się wydaje. 26, oczywiście, że jest spoko. Dobra, sprzedajemy teraz skiny, które nam tutaj powypadały. Zobaczymy, jak to się zaprezentuje. Prezentuje się to w ten sposób, że mamy 187 zł. Żeby nie tę czwórki, byśmy mieli troszeczkę gorszy problem. A tak jeszcze możemy ostrzelić jeszcze w ogóle skina na banankach. Nie wiem, czy strzelać, czy pójść do handlarza bronią. Może pójdziemy do handlarza bronią. Ja od razu wrzucę wszystkie bananki, które mam. No i dodatkowo dostajemy skina za 3,53, więc taka dodatkowa po prostu pomoc w dzisiejszym odcinku. No i co, ruszamy sobie w bitewkę, zerkniemy sobie tutaj, czy gracze coś ciekawego. Underdog mnie w ogóle nie interesuje, zaznaczamy od razu standardowy. Tutaj są zboostowane te skrzyneczki 10. W sumie mogę spróbować. Jest to zboostowana skrzyneczka low case. Czasami coś ciekawego poleciało, więc jak najbardziej można sobie spróbować, szczególnie, że w obecnej sytuacji nie jest to jakieś mocne narażenie budżetu, a coś ciekawego jednak może tutaj wypaść, szczególnie, że to jest bitwa trzyosobowa. No ale zaczekamy chwileczkę. No dobra, jeśli pojawił się gracz, chciałem powiedzieć, że wiecie, jeśli gracz się nie pojawi, to wychodzimy. No i dobra, pierwsze skinki, czy coś ciekawego? Niestety nie, ale tutaj damy emotikonkę, że lecimy z tym. Tutaj raczej mój skin też niczym fajnym nie zaskoczył. Nawet jak na low case'a nie są to niestety dobre skiny, te, które aktualnie tutaj widzimy. 2 zł 10 groszy, no to zobaczcie, to jest aktualnie jeszcze, on nie przebił wartości skrzyni. No i dobra, przebijają, przebijają chłopaki. Nie, tutaj jest 21 zł, więc to jest potężne przebicie wartości samej skrzyneczki, ale jeśli by to nam poszło lepiej niż jemu, no to może być naprawdę mocno, no nie, no bo już sama cena bitwy jest przekroczona przez niego. Jeśli byśmy jeszcze zwyciężyli, no to już nie ma opcji, to już musi być dobra bitwa. Więc ja jedynie mam taką nadzieję. Trzy ostatnie skrzynie zostały, żeby tą nadzieję jednak spełnić. Underdog dałby tutaj raczej, no to raczej na bitwa underdogowa by była dobra. No bo raczej wątpię chyba, że jednym skinem mogę to przebić. Chociaż nie, no 30, bardzo ciężko. Bardzo, ale to bardzo ciężko, no ale jakaś tam możliwość by z tego była. Skiny są warte stówkę prawie, bez 50 groszy, które tam powypadały, więc naprawdę sporo jednak to było. Zobaczmy, co tutaj ciekawego możemy teraz sobie otworzyć. No mamy te 166 zł, z których musimy właśnie zrobić właśnie tą kosę. Znaczy musimy, no chciałbym bardzo, żeby jednak tą kosę udało się nam zrobić, więc próbujemy, po prostu próbujemy. Teraz bitwa gigabuły, 50 zł 40 groszy To jest mój kolejny plan, żeby coś może udało się dzisiaj fajnego zrealizować w dzisiejszym filmie. Niestety pierwsze skiny nie są zachęcające, więc miejmy nadzieję, że Gigabuła się teraz rozkręci. No i to raczej te P250 nie będzie najlepsze. No właśnie, Gloczek niestety będzie lepszy, ale mamy jeszcze jedną szansę w jeszcze jednej skrzyneczce Gigabuły i niestety jej nie wykorzystujemy. Kurczę, mamy problemy w dzisiejszym odcinku. Naprawdę mamy problemy, że się rozkręcić. No 116 zł jest to dużo, no nie? Więc jeszcze możemy wszystko odkręcić. Nie, ale jednak trzeba zacząć iść w to dobrą stronę w jakiś sposób. 116 zł. Otwórzmy może tego Jungle Case'a. Otworzymy jednego, nie otwierałem nigdy, więc można jak najbardziej kliknąć, otworzyć. Może coś ciekawego z Jungle Case'a poleci. Czekajcie, Legion of Anubis. Jak na tą skrzyneczkę, 44 zł, skrzynia z 84. Niestety dobrym trafem nie jest. Zobaczymy jeszcze tego Survival Case'a. Są rękawice, są jakieś fajniejsze rzeczy. W ogóle ile ta kostka? 1700, grubo, grubo bardzo. No i mamy tą M4, jest na 9%. O dobra, w StatTraku, więc spoko. Dobra, jeszcze jedna szansa. Poleciało za pierwszym razem dosyć ok, więc damy jeszcze jedną szansę. No i tutaj przy tych dual beretkach mamy złoty 39, więc to już nie jest ok. Dobra, tutaj jest bardzo fajna kostka, bardzo, bardzo fajna kostka, jak na skrzynię za 4,20, więc kolejny plan to zboostowanie właśnie tej skrzyni 8,40. Będzie to dosyć dużo naszych pieniędzy, ale wydaje mi się, no tego nie sprawdziłem, ale boost chyba powinien właśnie obejmować tą kosę. Tak jest, dwa razy większe szanse są na tę kosę przy właśnie zboostowaniu tej skrzyneczki. Czekajcie, tutaj mam ekwipunek, czyli nie ta zakładka. Mam tutaj namieszane tymi zakładkami. Nie. Dobra, 1 na 1 czy 3 osoby? Jak myślicie? 1 na 1, dobra, zróbmy 1 na 1, bo jednak jest to już większość naszych pieniędzy dzisiejszych, więc raczej lepiej by było to wygrać niż przegrać, a jednak wolę wygrać troszeczkę mniej niż przegrać i nie zdobyć nic. Więc teraz 5 skrzyneczek wjeżdża, najtańsze eventowe skrzyneczki, tylko po prostu zboostowane, czyli dwa razy droższe i są dużo większe szanse właśnie na zdobycie kosy i innych skinów. W sumie widzieliście, co tam jest zboostowane, no nie? Dobra, dajesz. CSGO Skinsie, kochany, proszę cię, rozkręć się, lecimy dzisiaj po naprawdę grubą a może w ogóle z tej skrzyneczki koska, jakie to by było piękne, żeby właśnie z tej skrzyneczki bezpośrednio dropła nam koska i chyba nie ma tego, niestety chyba tego nie ma. W ogóle wynik słaby, niestety słaby ten wynik, kurde. Płytki. Płytki to jest coś, co zawodzi mnie najrzadziej chyba ze wszystkich skrzyneczek.
Więc jak nie ma już co robić, no to wjeżdżają, słuchajcie, płyteczki. Niestety stać nas tylko na 4, ale to będzie czteroosobowa bitwa. Tak, że jak już zwyciężymy, to naprawdę zwyciężymy, słuchajcie, konkretnie. Znaczy konkretnie, no jak na tą kwotę, którą wydajemy, to po prostu konkretnie. Nie, chwilę sobie zaczekamy. Ja wam przypomnę o najlepszym kodzie. Klikniecie plusik, wpisujecie tutaj Wowka i ty. Kodzik dodaje, słuchajcie, wam 10% do doładowania i 2 zł 10 groszy na start. Dodatkowo dostajecie też bananki, więc super opcja. Warto na pewno korzystać z mojego najlepszego kodziku na stronie. W ogóle też przy doładowaniach możecie zdobyć naklejkę. Jeśli użyjecie mojego kodu i wypadnie wam naklejka przy doładowaniu, to wysyłajcie mi na maila i wtedy wymyślę fajnego skina, tak między 40 a 50 zł, bo są takie możliwości. No i dobra, tutaj są płyteczka, moja pierwsza płyteczka była fajna, co ciekawe, więc szanse na zwycięstwo są, ale niestety wszyscy są bardzo blisko siebie, więc wszystko tutaj można odmienić, niestety jedną, dobra, moja, dobra, super, super, niech to tylko się nie zmienia. Niech to tylko się nie zmienia. Tak jest! Odnieśliśmy zwycięstwo, 82 zł. Mówiłem, kurczę, mówiłem. Nie, płytki to są życie, kurczę. Płytki to jest życie. Zawsze ratunek odcinka daje na skrzyneczki i często się to powodzi. Summer Case'ik. Kurczę. Może byśmy go poklikali, jest już koniec wakacji, więc z tej okazji Summer Case może być otwierany, więc otworzymy go standardowo. Takie 4 skrzyneczki, no i zobaczmy, co będzie z Summer Case'a. Może akurat karambicik lub coś fajnego, albo coś, co w ogóle wystarczy nam, żeby właśnie otworzyć tą samą skrzyneczkę z kosą, więc ja jak najbardziej próbuję. Próbuję, może się uda, słuchajcie, może nie, więc Summer Case'ik, skrzyneczka, której solo zbytnio nie otwierałem, więc nie wiadomo też, czego się tutaj możemy spodziewać. 26 zł, jest to pierwszy skin. Okej, leci na sprzedanie, zostają jeszcze nam 3 skrzyneczki. Na razie jest pozytywnie, zobaczymy jak to... Dobra, będzie pońcik, więc też raczej powinno być pozytywnie. I tak jest, dobra, jest, dobra, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Summer Case'ik, skrzynia na koniec wakacji się odpala. Dobra, tutaj będzie spoko, czy nie będzie spoko, tak mniej więcej wartość skrzyneczki, no niestety przebrakuje, ale i tak jest dobrze. Summer Case, daj jeszcze gloczek, ładny stan, ale niestety nie przelatuje na P2000, ale i tak skrzyneczka wyszła bardzo dobrze. Zobaczcie, 124 zł. Coś w końcu się dzieje. Coś w końcu dobrego się zaczęło dziać, moi drodzy. Tutaj są procentówki. Może, słuchajcie, klikniemy sobie tutaj skrzyneczki, które będą w kolejnym odcinku. Czyli właśnie tej nowe 50.
No są nowe, więc klikniemy, słuchajcie. Klikniemy sobie nowe 50, zobaczymy, jak pójdzie, bo kolejny odcinek będzie już właśnie z tych 50. Tak, spoilerowałem was, ale będziecie wiedzieli, czego po prostu możecie się spodziewać w dniu jutrzejszym z CSGO Skinsa. Dobra, czekajcie, wykorzystajmy wszystko w ogóle, no nie? Jest taka możliwość, więc wykorzystamy wszystko. Dobra, będzie teraz 3%. Nie, wolę gigabułę. Wolę gigabułę dorzucić. Nie niby nie 100%, ale gigabuła wydaje się fajniejsza. I tutaj polecimy, słuchajcie, w 3 osoby. Tutaj nie ma zabawy, moi drodzy. Albo zdobywamy kosę w tym momencie, albo pakujemy walizki, więc wbijamy w to. Teraz, słuchajcie, wypadają najlepsze skiny dla mnie oczywiście i idziemy po skrzyneczkę z kosą, zdobywamy kosę, cieszymy się i kończymy odcinek wielkim, pozytywnym akcentem. Więc pierwsza 50, niestety nikt nie zdobywa, kurczę, niestety nikt nie ma nawet. Druga, dobra, aj kurde, mój nie będzie najlepszy, nie będzie, no. Widzę już tego uspika. No, teraz coś fajnego, kosmiczna pustka, niestety niewystarczające, moi drodzy. 450 zł by warte skiny z tej oto bitwy, więc niewystarczające, żeby otworzyć skrzyneczkę z kosy, ale 450 zł, kurczę, bitwa trzyosobowa jakaś, dwuosobowa i naprawdę z tego można zrobić wiele. Niestety nie tym razem, ale ja będę próbował. Będę próbował. Dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.